Grand Prix drugie i ostatnie w tym roku. No i trochę się zamieszało w tabeli, ale można powiedzieć, że pomysł jest i inny sposób grania w hali na sezon zimowy.
Tak, widzimy, że to był bardzo dobry ruch, bardzo dobre posunięcie, że rozgrywamy cykl tych turniejów Grand Prix. Dzisiaj się skończył właśnie drugi turniej. Bardzo fajnie, bardzo sympatycznej, sportowej atmosferze, nie ma żadnych kłopotów, wszyscy grają, wszyscy się znają, bawimy się wszyscy super. I co ważne, od dziewiątej do piętnastej turniej się skończył, wszyscy z uśmiechem rozjechali się do domu, czyli decyzja jak najbardziej słuszna.
Ale też zespoły myślą o zwycięstwie, bo zbierają punkty za każdy udział w turnieju, tak? Który liczy się do ogólnej klasyfikacji Grand Prix.
Tak, każdy turniej jest jakby osobną całością, ale jest to punktowany i na koniec trzeciego Grand Prix będzie okazały puchar dla zwycięzców wszystkich trzech turniejów Grand Prix. Także zespoły walczą, ale tak jak powiedziałem i podkreślę, naprawdę bardzo fajna sportowa rywalizacja. Z racji tego, że turniej organizujemy od dwudziestu lat, jesteśmy najstarszym stowarzyszeniem, które organizuje taki turniej w Wielkopolsce. jedenastego stycznia w sobotę organizujemy trzeci Grand Prix. Dzień później oczywiście gramy też z Wielką Orkiestrą Świątecznej Pomocy i wspólnie z Ośrodkiem Pomocy Społecznej organizujemy turniej piłkarski dla dzieci. Bardzo możliwe, że zrobimy to jak wczoraj w ten, ten taki, taka formuła, że dwie, dwa, dwa roczniki będą grały, czyli też będzie dużo sportu, dużo zabawy. No i oczywiście nasz sztandarowy produkt, dwudziesty turniej firm pierwszego lutego.
Kozbut, drugie miejsce w finale. Zadowoleni, czy zawsze taka nutka goryczki pozostaje gdzieś tam?
Myślę, że bardzo zadowoleni, szczególnie po ostatnim turnieju. Chłop...
Gdzie?
Tutaj chłop...
Ale gdzie zostaliście wyeliminowani, na jakiej fazie?
W ogóle z grupy nie wyszli chłopaki. <laughs> Ostatnie miejsce. E, jakoś to tam można usprawiedliwić tym, że po prostu rozchorowali się i niektórzy poimprezowali i wyszło jak wyszło. Dzisiaj przyjechaliśmy zmotywowani i myślę, że chłopaki podołali naprawdę bardzo dobrze.
Sekundkę czekamy na zakończenie wywiadu pana Darka Gorzelana.
Skład, który się uformował i gracie z nim od dawna, od zawsze?
Tak, gramy już kilka lat razem. Staramy się już nie dobierać nowych zawodników, bo myślę, że to nie ma sensu. Mamy swoją taką siódemkę.
Oborniki generalnie?
Tak, tak, tak. Taka paczka bliskich znajomych, trochę chłopaków ze Sparty i, i z okolic.
Dzisiaj byli wszyscy, czy jeszcze się możecie wzmocnić?
Ogólnie w kadrze mamy chyba z czternastu zawodników.
Myślałem, że czterdzieści.
Nie, czternastu mamy, ale tak na takie turnieje właśnie, gdzie się gra raz dziesięć minut, bierzemy sobie taką siódemkę, która jest i nie ma sensu więcej brać.
Warto było przyjść na ten turniej, żeby zobaczyć was chociażby w takim składzie, bo to rzadkość, żeby pozbierać rzeczywiście taki All Stars z Poznania i zagrali, żebyście zagrali w jednym meczu. Jak wam się grało w takim teamie montowanym właśnie na te Grand Prix?
No wydaje mi się, że było widać, że bardzo dobrze się nam grało. Ciężki w ogóle turniej, fajne drużyny, drugi, pierwszy turniej był troszkę słabszy, przegraliśmy w finale.
I wyszli, wychodząc z grupy tylko z trzema remisami i z porażką. Dzisiaj widać było, że troszkę lepszy już zespół i lepiej jesteśmy zgrani, tak jak gramy właśnie, bo tak yy, parę gramy takich turniejów właśnie w takim składzie.
Mhm.
No i że pokazało, że dzisiaj wygraliśmy wszystkie mecze, które trzeba było wygrać, no i zdobyliśmy finał.
E, Półfinał najtrudniejszy, czy coś w grupie było trudnego, czy no finał cztery zero, więc tak patrzę, który mecz był trudniejszy.
Powiem szczerze, że i tak jak w pierwszym turnieju, tak samo jak w drugim z Pomaxem i graliśmy w grupie i graliśmy o wejście do finału i wydaje mi się, że to był naj, naj, ten najsilniejszy zespół, którym i było ciężko dzisiaj, żeby z nimi wygrać. Udało nam się w końcu strzelić, i, bo w karnych to nie wiadomo co by było i mogłoby się to zakończyć <laughs> graniem o trzecie miejsce.